Kurwa.
Dobry panowie. Po drogach nie zamierzacie jeździć? Czy macie zarejestrowane już?
Są zarejestrowane.
No chyba nie widzę. Jeden jest. Tamten?
Wszystkie są.
No jest, dobra.
Wszystkie są.
Okej. Nie, no bo wiecie dobrze, że nie wszyscy mają porejestrowane, ale to nic. Myślałem, że jesteście.
My jesteśmy odpowiedzialni, nie? Ten, poczekaj chwilę, ja sobie tylko gogle naprawię, bo mi się zerwały.